Przedstawiam Wam but Zamberlana z włoskiej fabryki, nazywa się Vioz. To jest propozycja dla typowego takiego super turysty, turysty kwalifikowanego. Zresztą seria, w której polecane są te buty, nazywa się Backpackers, czyli właśnie dla ludzi, którzy mnóstwo chodzą, chodzą dużo dni, chodzą z ciężkim plecakiem, ale wszystkie rozwiązania, które są w tym bucie, są właśnie tak przygotowane. Szczególnie jeżeli chodzi o podeszwę. Ta podeszwa ma specjalne systemy amortyzujące. U góry bardzo mięciutki, odprowadzanie potu. Specjalny sektor flex, który powoduje dodatkową wygodę w bucie. Ma również specjalny bieżnik, który zapewnia nam, że się nie będzie ślizgało w błocie, nie będzie się ślizgało w liściach. Oprócz tego, co jest bardzo ważne, wykonany w całości ze skóry licowej. Oprócz tego w środku Gore-Tex, czyli taki but nam zapewnia stuprocentową nieprzemakalność, czyli możemy chodzić nawet w błocie, możemy chodzić w kałużach i ten but nie powinien nam przemoknąć. Specjalny sektor zapobiegający skręcaniu się tego buta. Ten but nie będzie nam pracował i zapewnia nam stabilność, nie będzie nam uciekało.